Najmilsze wspomnienia z, ze szkołą to, że byliśmy w tej szkole akurat, bo ta szkoła nas, y, mieliśmy taką trudną klasę, dawaliśmy trochę w kość, ale dzięki temu, że, mieli, że byliśmy akurat w tej szkole, to wszyscy zdaliśmy i teraz wszyscy, którzy byli bardzo niegrzeczni wtedy i przysparzali wielu kłopotów y, grodu pedagogicznemu, teraz sobie naprawdę najlepiej radzą, jak, bo trzymamy się wszyscy jeszcze razem, co bardzo ciekawe. Mówimy tutaj oczywiście o życiu nie y, prywatnym, tylko zawodowym i sobie fenomenalnie radzą. Szkoła była super, pamiętam praktycznie wszystkich nauczycieli, to się rzadko zdarza, którzy nas uczyli i naprawdę pomogli nam wyjść, bo mieliśmy naprawdę duże kłopoty z tym, żeby zdać matematykę. Nie wiem, ile jest dzisiaj procent na maturze, czterdzieści z matematyki?
trzydzieści.
trzydzieści. Wtedy było czterdzieści, ja miałem czterdzieści cztery procent. <laughs> Pani, pani wicedyrektor Dudek zostawała z nami po zajęciach, żebyśmy y, zdali szkołę. I naprawdę najmilszym wspomnieniem, jakie jest z tej szkoły, jest to, że my tutaj po prostu chcieliśmy przychodzić i że było tutaj, wiadomo, że szkoła to szkoła, ale nauczyciele byli wyjątkowo w porządku do nas, a my też stawaliśmy, staraliśmy się być wyjątkowo czasami w porządku do nich. Więc było taka ogólna tolerancja na nasze wybryki, yy, które nie były jakieś bardzo straszne, ale nauczyciele nas lubili, my lubiliśmy ich i szanowaliśmy ich, co więc to było, co było super i naprawdę dużo wiedzy tutaj dostaliśmy, takiej ekstra, którą nie tylko z podręczników, ale od nauczycieli. Do dzisiaj pamiętam zajęcia polskiego z panem Kołodziejem. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze uczy. No, fenomenalny nauczyciel języka polskiego. Mojego brata też uczył. <laughs> Bardzo dużo ekstra wiedzy o Polsce, o kulturze dostaliśmy ekstra od pana Kołodzieja. To pamiętam, to było super.
Nie, masa, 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 do, masa dobrych wspomnień, naprawdę. Nie, nie mamy, nie mamy ani jednego złego wspomnienia z tą szkołą per se. A teraz zajmuję się, aha, bo żebyście wiedzieli, ja w ogóle jestem w czepku urodzony i byłbym upośledzony, jakbym tak nie mówił. Mam słynnego tatę, chodziłem do prywatnego liceum, chodziłem do prywatnej szkoły w Szwajcarii i pracuję w firmie rodzinnych, więc jakby jestem trochę w czepku urodzony, więc moich zasług to jest tylko tyle, że trochę wstaję rano, zrobię tyle pracy, co mam zrobić i sobie dobrze żyję, mówiąc szczerze. Byłbym, kłamałbym tutaj, gdybym mówił, że yy, życie jest potwornie ciężkie dla mnie i że oczywiście czasami zdarza się ciężko, ale mam, zostałem jakiś wilcz, w czepku zostałem urodzony i mam, yy, yy, mam, mam w życiu całkiem dobrze, mówiąc szczerze, to nie wiem, czy to jest popularne, czy niepopularne, no musiałbym <laughs> naprawdę źle swoje życie poprowadzić, żeby, żeby teraz yy, było inaczej. Czym się zajmuję? Wprowadzamy yy, do sieci handlowych spożywczych nasze produkty sygnowane naszym nazwiskiem, tworzymy naszą markę, chcemy rozbudowywać nasze produkty w sieciach spożywczych. Na co dzień zajmuję się tworzeniem produktów, które potem sprzedajemy do sieci spożywczych. Całkiem ciekawa praca, bo człowiek coś tworzy cały czas i poznaje mnóstwo ludzi. Szkoła, mówiąc szczerze, w Szwajcarii niezbyt dużo mi dała i przestrzegałbym was, a czy dała mi bardzo dużo przed, żeby poznać ludzi, poznać nowe kultury i pobyć poza Polską, ale przestrzegałbym was przed wybieraniem teraz ścieżki prywatnych, jeśli macie, jeśli, jeśli wasi rodzice mają takie możliwości, a zapewne część z waszych rodziców ma takie możliwości, żeby wysłać was do prywatnych szkół za granicę, prywatnych, to bym raczej przestrzegał, ponieważ poziom uniwersytetów prywatnych, z tego, z moich obserwacji przynajmniej, moi rodzice by zaoszczędzili masę pieniędzy, jakbym poszedł do publicznej szkoły hotelarskiej, bo ja skończyłem hotelarskie studia w Szwajcarii, a są podobne takie studia w Rotterdamie, w, w Holandii. Poziom edukacji jest absolutnie taki sam, a zaoszcz- są zaoszczędzone pieniądze. Więc przez, i w ogóle z tych rzeczy, bo się dość interesuję edukacją, mam córkę, która ma trzy lata i zastanawiam się, jak to będzie w jej wieku, co można jej podsunąć, nie co wybrać, tylko co można jej podsunąć z tego, co czytam, z tego, co obserwuję na świecie. Poziom prywatnej, uniwersyteckiej edukacji zrównał się z publiczną i studenci teraz zaciągają bardzo długie dłu-, bardzo duże długi, żeby zapłacić za prywatne uniwersytety. W Stanach jest taki case, że bardzo osób, bardzo dużo osób zaciąga bardzo duże długi na uniwersytet i później nie ma, nie ma takiej pracy, aby mogli oddać te długi. Co bym, co, na co bym jeszcze popatrzył? Na, na chyba program Erasmus, bo to jest chyba najfajniejszy program, żeby poznać Ludzi na, na całym świecie. Szwajcaria mi dała to, że mam znajomych na całym świecie. Gdzie chcę jechać, to piszę kogoś na Instagramie, na Facebooku, cześć, jestem tutaj, czy zobaczymy się. To jest kapitalne, to jest fenomenalne, że y, można nawet porozmawiać o rzeczach, które się teraz dzieją na świecie. Inflacja, wojna, czy wszelakie inne zmiany ekonomiczno-społeczne z ludźmi z innych krajów, nie, nie, nie patrząc przez główny nurt mediów. Jak to na przykład jest teraz na, na Łotwie, czy w Estonii, yy, czy jak jest w Stanach, czy jak jest w Chinach nawet, bo wiecie, że w Chinach jest ten zero COVID policy i zamknęli całe Chiny. Więc mam kolegę Chińczyka, który jest yy, tam, opowiadał mi, co się tam dzieje. Rzeczywiście jest przerąbane i społeczeństwo zaczyna się trochę buntować. Yy, no więc chyba trochę z, z, zszedłem z tematu.
A, bo pan powiedział, że skończył y, hotelarstwo, prawda?
Tak, tak.
Czy by miał pan okazję pracować w tym zawodzie?
Tak, tak. Pracowałem w różnych krajach na całym świecie. Nasza szkoła była tak zbudowana, że mm, pół roku uczyliśmy się na kampusie w Szwajcarii stacjonarnie, a pół roku musieliśmy gdzieś y, pracować w ramach szkoły. I to było w ogóle bardzo fajne doświadczenie, bo mm, pokazywało od razu, jaki zawód studiujesz tak naprawdę. Więc pracowałem w Ekwadorze, pracowałem w Czechach, pracowałem w Niemczech, pracowałem trochę w Wielkiej Brytanii i w Hiszpanii pracowałem. W, w hotelach, w restauracjach jako sommelier. Zresztą zrobiłem jeszcze dyplom sommelierski. To, to, to jest moje dobre osiągnięcie, to naprawdę mi się udało samemu. Zdobyłem Międzynarodowe Mistrzostwa Świata Sommelierów z kolegami z Tajwanu, z Hongkongu i Singapuru. Pobiliśmy chłopaków z Bordeaux i z Lyonu. Byli bardzo zdziwieni, że Polak wraz z trzema Azjatami wygrywają Międzynarodowe Mistrzostwa Świata w sommelierstwie. To było super. To jest tak, że my mieliśmy zawody uniwersyteckie z całego świata i było chyba bodajże sto dwadzieścia osiem, pod sto trzydzieści uniwersytetów z całego świata, które przyjeżdżały do, na kampus jednego uniwersytetu i byliśmy w grupach po pięć osób. I na początku wszystkie te grupy siedzą w jednej auli i dostają kilka win do spróbowania i masę pytań A B C, na których musieliśmy odpowiedzieć i te kilka win musieliśmy opisać, skąd są. Oczywiście nie wiemy, co to jest za wino, et cetera. Znamy tylko, wie-, wiemy, co jest w kieliszku, czy to jest białe, czerwone, czy musujące, czy słodkie. No i po odpowiedziach idzie się do kolejnej rundy. Potem dostaje się jeszcze trudniejsze pytania, też na, yy, yy, też na kartce. A później z wyłonionych dziesięciu idzie się na scenę, z wyłonionych grup dziesięciu na scenę i na scenie już na żywo dostajemy w, ciem-, w ciemno wina do picia, yy, i musimy w grupie się naradzić, co to jest, jaki rocznik, z którego regionu.
Et cetera, et cetera. No i też przeszliśmy dalej, w końcu byliśmy top trzy. Było nasz uniwersytet Szwajcarii, który właśnie reprezentowali Azjaci i Polak, Francuzi z Bordeaux, ze szkoły winiarskiej i Francuzi z Lyonu, z, czyli z północy koło Burgundii, też ze szkoły winiarskiej. I skopaliśmy im tyłek dlatego, że oni byli tak przekonani, że oni dostali francuskie wino w finale, że oni się ach, powąchali, powiedzieli, a to na pewno jest to, my wiemy. A kolega z Singapuru mówi, nie, nie, to chyba jest w Hiszpanii. A my potem jeszcze zrobiliśmy taki myk, że, bo to były zawody sommelierskie, więc oprócz tego, że podajesz wino, to jeszcze musisz wiedzieć, z jakim jedzeniem to wino podać. A więc jeszcze y, ja, bo mam bujną wyobraźnię i fantazję, wymyśliłem trzy dania jakieś tam y, nieklasyczne, które by pasowały z tym winem i sommelier, mistrz świata sommelierów nas ocenił, że fenomenalnie, że tak wybraliśmy i wygraliśmy zawody, co było naprawdę fajne. I później y, dzięki tym wygranym zawodom zostaliśmy zaproszeni do takiej mega wypasionej winnicy w Bordeaux. Wina teraz, żeby kupić wino, to jest minimum dwa tysiące dolarów. Château d'Yquem, słodka, y, słodkie wina w Bordeaux, w regionie Sauternes. I y, tam zostaliśmy zaproszeni do tej, do tej winnicy. Naprawdę wow. Y, widać, że tam nigdy bomby nie spadły. Ocieka bogactwem Bordeaux i tamta część Francji. Naprawdę fortuny x lat budowane, x lat, x lat budowane fortuny. I tam miałem okazję poznać ludzi y, z takiej szkoły, która się nazywa INSEEC. INSEEC to jest szkoła w Bordeaux, y, która zajmuje się luksusowym handlem. Znaczy to tam się robi magistra, bo w Szwajcarii my robiliśmy B A, czyli bachelor, a potem się robi y, master. I mastera, i tam mogłem, miałem okazję zrobić mastera i tam się dostałem, nie zrobiłem tego mastera, nie skończyłem, bo musiałem wracać do Polski. Tam poznałem właśnie ludzi z tej szkoły INSEEC, która jest y, światowym liderem, jeśli chodzi o wyuczanie y, top managementu Louis Vuitton, Moët Chandon, wszystkich koniaków, Hennessy, Dom Perignon, et cetera, et cetera. I tam jest taki kierunek jak luksusowy handel winem i alkoholami. I na ten kierunek się dostałem. Miałem chyba wtedy dwadzieścia cztery lata yy, i byłem pierwszym Polakiem, który tam się dostał i najmłodszym na roku, ale przez trzy miesiące tam studiowałem, ale przez zawiruchę, jaką mieliśmy rodzinną i w firmie, musiałem wrócić do Polski i od tak tu jestem w Polsce już.
Wróćmy na chwilę do tych czasów licealnych. Czy ma pan kontakt ze swoimi kolegami, koleżankami z klasy?
Tak, cały czas. Wczoraj rozmawiałem z kilkoma. Się śmiali, że tu będę. Powiedzieli, Makłowicz, co ty masz im do cholery do powiedzenia? Ja to <laughs> tak samo uważam. <laughs>
Czyli jakby ta, ta, to, ta znajomość trwa i pa-, państwo się spotykacie raz na jakiś czas?
Tak, tak, pijemy winko razem, yy, spotykamy się, rozmawiamy o tym, co będzie. Łukasz Stępak, to jest mój bardzo dobry kolega, absolwent, yy, Maciek Pelc siedzi w Łodzi, Adam Pruziński też kolejny, no masa koleżanek też, z Matysią się znamy. Wszyscy ci, którzy byli najbardziej niegrzeczni, jakoś sobie dają najlepiej radę z tego, co tam się rozmawialiśmy ostatnio.
A wróćmy na chwilę do tych pańskich pobytów w hotelach. Mówił pan o Ekwadorze, o Republice Czeskiej, o Niemczech. To czy te kraje pod tym względem hotelarskim wydawały się panu podobne, czy też zupełnie różne i gdzie to wspomnienie tego czasu jest najlepsze?
W Czechach, w Czechach na przykład nie lubią Polaków, to jest dość takie, nie jest to, nie jest to takie, to nie jest stereotypowe. Ja zawsze miałem przerąbane, bo Polak ze szkoły w Szwajcarii, czyli prywatna szkoła, to Polaczek przyjechał. To miałem przerąbane u Czechów wszystkich i menadżerowie mną pomiatali, szukali mi najgorszych prac. Kultura pracy w gastronomii hiszpańskiej nie zarabia się najlepiej, ale można się naprawdę nauczyć wszystkiego. Jest tak czysto w kuchni, w, w kuchniach Hiszpanii, że można jeść z podłogi. Kultura pracy jest naprawdę niesamowita. I zresztą Hiszpania jest takim krajem, który jest niedoceniany. Wszyscy myślą sobie, że Francja jest najlepszym krajem gastronomicznym, a to chyba jest nie do końca prawda. Hiszpania ma tyle samo regionów, tyle samo serów, tyle samo win, tylko po prostu z racji historii przez dyktaturę była zamknięta na świat i nie miała czasu zrobić sobie tego marketingu jako kraj. No bo jeśli o tym pomyślicie, wiele krajów ma super marketing. Francuzi mają fenomenalny marketing, Włosi mają fenomenalny marketing. Hiszpanie takiego marketingu super nie mają. Na przykład my mamy bardzo słaby marketing za granicą, bo jak pyta, pytali się mnie, skąd jestem z Polski, to mówili tak, a wódka, Wałęsa, kiełbasa i słowo na K. No to to było takie znaki roz... I Jan Paweł drugi to było...
Lewandowski jeszcze.
A te, no teraz, jak mnie, no, pod koniec był Lewandowski, tak, pamiętam. Jak pracowałem w kuchni w Niemczech, miałem przerąbane, bo pracowałem w trzech gwiazdkach Michelin w Osnabrück, to jest przy granicy niemiecko-holenderskiej, w dolinie, nad Doliną Ruhry, bardzo bogate miejsce. Pracowałem w restauracji właściciela huty stali, który chciał mieć trzy gwiazdki, żeby popisywać się przed swoimi kontrahentami z Chin, więc no tak, nie wiem, no kurczę, takie skład-, na takich składnikach mieliśmy możliwość pracować. Codziennie świeże lobstery przylatywały do nas. Przylatywała codziennie świeża, czy co drugi dzień świeża jagnięcina z Nowej Zelandii. Ale na lunch pracowaliśmy po sześć godzin w tygodniu, po dwanaście, szesnaście, po sześć dni w tygodniu, po dwanaście, szesnaście godzin. No i wtedy Lewandowski, było to święte trio z Dortmundu, Błaszczykowski, Lewandowski i Piszczek, a szef kuchni kibicował Bayernowi i pamiętam, że jak przychodziłem, to walił mnie tak tutaj mocno i mówił, o Lewandowski, not good, not good, not good. No i tak było, więc te stereotypy zawsze się ciągnęły. Sommelier to jest osoba, która obsługuje ludzi w restauracjach. Teraz to się jeszcze zmieni, bo to będzie jeszcze bardziej y, Elitarny zawód, ponieważ teraz masa restauracji na świecie upadnie poprzez y, kryzys, jaki jest, a wiecie, że jest kryzys, prawda? Wiecie, że jest inflacja. I wiecie, że bardzo dużo osób teraz traci pracę, bo zaraz nie będą stać ich na koszty utrzymania. Wiecie o tym, prawda? Stać. No, no to jak wiecie, no to y, sommelier się był takim zawodem, który się tak strasznie spop- spomperyzował. No i teraz znowu wróci do łask i znowu będzie praca to w najlepszych hotelach na świecie, w najlepszych restauracjach, dość ładnie ubrani w garniturze, który podchodzi do gości i opowiada im o napitkach, które będą mieli. I jest to mega fajna praca, bo można się pracować na całym świecie, zarabia się całkiem dobrze, poznaje się mnóstwo ludzi, mnóstwo miejsc się zwiedza i musi się mówić w językach, bo yy, mówi się, yy, wino pochodzi z różnych krajów w Europie, też za granicą, czy też yy, poza Europą oczywiście, ale żeby znać się na winie, trzeba liznąć kilku języków europejskich, niemieckiego, francuskiego, włoskiego, hiszpańskiego.